Dobry kochani, dzisiaj chciałam Wam przedstawić e, oprawki firmy Genny. To są oprawki włoskie, super wykonane. E, ja je absolutnie uwielbiam, nawet mam parę mm, w domu, nie dzisiaj, bo te są akurat innej firmy, ale to są te moje ulubione, jak wiecie. Ale pokażę Wam e, w tej chwili firma Genny, to są różne kolory. Ja mam akurat teraz e, bardzo eleganckie czarno-złote. Wow! Nie wiem, czy sobie też nie zrobię. Fajne są. Następne tej samej firmy w kolorze fioletowym. Mają piękny matowy załóżnik. Bardzo mi się podobają. Pięknie są zrobione, bardzo dobre wykonanie. Teraz jeszcze jedną opraweczkę z tej samej firmy. Tak zwane telewizorki, bardzo modne w tym sezonie. Naprawdę zapraszam serdecznie. I jeszcze jedną, bo ta też jest moja ulubiona. Pokażę Wam taką czarną, troszkę okrągłą, troszkę nie. O, piękne są. Zapraszam Wyspiańskiego dwa. Dzięki.